Dzień dobry kochani, witam Was po przerwie w najnowszym odcinku na kanale i dzisiaj będzie podsumowanie kosmetyczne ostatnich miesięcy. Dawno nie było ulubieńców, a format dłuższy właśnie na YouTubie jest idealny pod kątem takiego rozwinięcia się na temat kosmetyków, które naprawdę są warte powiedzenia o nich więcej, więc jeżeli chcecie posłuchać o moich największych odkryciach ostatnich tygodni, w sumie miesięcy, to serdecznie zapraszam do dalszej części filmu. Naprawdę będzie warto. Zacznę sobie od produktów, które dosłownie wyleczyły mi cerę. I mowa o naszej polskiej marce Slavia, która jest już na rynku od jakiegoś czasu. Ja nie miałam pojęcia o tych kosmetykach i żałuję, że odkryłam je tak późno, bo to, jakie skuteczne składniki aktywne są w nich zawarte, to jest jakiś kosmos. I to, czy produkty działają lepiej niż inne, te powiedzmy Wasze ulubione, znane, weryfikuje się w sytuacjach, kiedy macie jakiś większy problem skórny i nie potraficie z niego wyjść tymi kosmetykami, które znacie, których regularnie używacie. I wtedy ja właśnie trafiłam na Slavię. Zaczęłam od tego peelingu enzymatycznego, który jest tak skuteczny, słuchajcie, tak skuteczny, przy okazji tak delikatny, kojący wręcz, że to, jakie połączenie tutaj jest zawarte w tym jednym słoiczku, to jest cudo, cudo. Jeżeli macie skórę wrażliwą, naczyniową, a nawet trądzikową z aktywnymi stanami zapalnymi, chcecie to wszystko wyprowadzić, ukoić, oczyścić, złuszczyć, ale w taki bardzo delikatny sposób, który nie podrażni Wam skóry, to to jest najlepsze, co możecie wypróbować. Ja też nieprzypadkowo tutaj wzięłam kilka produktów, które chcę Wam dzisiaj pokazać, ponieważ teraz do 26 trwa na stronie Slavii Black Friday na minus 20% na cały asortyment i to jest chyba najlepsza okazja w roku, żeby kupić te produkty taniej, więc tym bardziej zachęcam do wejścia na stronę. I wracając do tego peelingu, ja teraz jestem w sytuacji, kiedy moja skóra jest jeszcze wrażliwsza niż zazwyczaj. Ona z reguły jest wrażliwa, ale teraz przez to, że jestem po ciąży, w trakcie karmienia piersią, ona jest jeszcze bardziej narażona na podrażnienia i dzięki temu, że ten peeling jest taki skuteczny, ale taki delikatny w swoim działaniu, to no nie ma tutaj <laughs> żadnego podrażnienia przy tym ekstremalnie skutecznym działaniu. Ja miałam ogromny problem tutaj na brodzie z takimi podskórnymi zaskórnikami zamkniętymi, taką typową kaszką i pojedynczymi ropnymi wypryskami, z którymi nie potrafiłam sobie poradzić tygodniami. To trwało, słuchajcie, może z 4 miesiące, może nawet dłużej. Stosowałam wszystko, naprawdę wszystko, co mogę, oprócz składników typu retinol i takie mocniejsze stężenia kwasów. Stan był taki sam, a czasami nawet to się pogarszało. I słuchajcie, kiedy trafiłam na ten peeling, wystarczyło kilka dni regularnego stosowania. Punktowo nakładałam go co drugi dzień przez ponad tydzień i słuchajcie, to wszystko się wyprowadziło. Zostało mi kilka przebarwień, wszystko już jest gładkie, nic się nie pogarsza, skóra jest gładka. Nakładałam ten peeling też na całą twarz, nie podrażniło mojej naczynkowej skóry. No naprawdę perełeczka. On teraz jest chyba po 70 parę złotych do kupienia, ale jest super wydajny, bo wystarczy odrobinka nałożona cienką warstwą. Boski! Po prostu musicie go wypróbować, jeżeli macie problem z rozszerzonymi porami, jeżeli macie problem z taką szarą, ziemistą cerą i chcecie ją, wiecie, odświeżyć, chcecie, żeby miała lepszy koloryt, chcecie oczyścić swoje pory, jeżeli macie skórę, która jest taka chropowata pod dotykiem, no po prostu cudeńko, naprawdę Wam polecam, tak szczerze od serca. I tutaj ze względu na to, że też możecie teraz kupić te produkty taniej, chciałam pokazać Wam 4 rzeczy, które sprawdziły mi się najlepiej, bo od niecałego miesiąca ja przeszłam całkowicie na pielęgnację Slavii i moja skóra naprawdę przeżyła taki glow up. I mówiłam już o tym na Instagramie, że moja skóra już dawno nie wyglądała tak dobrze, a wyprowadzałam ją z takiego trudniejszego stanu, więc no widzę, że to naprawdę działa. I ze względu na to, że teraz możecie kupić taniej te produkty, chciałabym polecić Wam 4, które możecie ze sobą łączyć. I jeżeli szukacie świetnego kremu pod makijaż na dzień, to ten lekki krem do twarzy na dzień z niacynamidem, borówką i kwasem hialuronowym jest świetny, ponieważ pięknie nawilża, ale on się wchłania do takiego fajnego matu, który pięknie, pięknie współgra z makijażem. Podkład nałożony na górę, podkład taki tradycyjny, kremowy, nałożony na górę wygląda przepięknie, pięknie się rozkłada, a cera jest nawilżona i faktycznie czuć to nawilżenie przez cały dzień. Ale ja też jako fanka makijażu mineralnego bardzo lubię łączyć ten nawilżający krem z serum olejowym. Ja sobie po prostu je łączę razem. Nakładam sobie odrobinę kremu, do tego wkrapiam 2 krople serum olejowego. To jest serum olejowe wzmacniające ujędrnienie i odżywienie z bakuchiolem 1%. Bakuchiol to jest naturalny zamiennik retinolu. Jeżeli nie możecie albo nie chcecie stosować retinolu, to bakuchiol jest bardzo fajnym zamiennikiem. Mamy tutaj wiele olejów, ale głównym jest olej konopny i olej z baobabu. I to serum możecie stosować solo przed aplikacją kremów, zaaplikować to serum, poczekać powiedzmy 15 minut i później nałożyć resztę pielęgnacji, a możecie właśnie łączyć to z Waszym ulubionym kremem i Ta mieszanka działa świetnie, bo daje taką bardziej, powiedzmy, olejową powłokę, do której makijaż mineralny się pięknie chwyta i równomiernie się rozprowadza. Uwielbiam tą mieszankę pod makijaż mineralny i to olejowe serum również nakładam w pielęgnacji nocnej, ale już wtedy lubię nałożyć to serum wcześniej, odczekać 15 minut i później nałożyć pielęgnację. I na noc bardzo polecam Wam to zestawienie. Tutaj mam dwa kremy, jest to ceramidowy krem do twarzy, odbudowa i nawilżenie ze skwalanem, trehalozą i wąkrotą azjatycką. I słuchajcie, to są moje takie ulubione składniki aktywne pod kątem pielęgnacji nocnej, bo ceramidy to jest w ogóle coś, co ja muszę mieć w swojej kosmetyczce. Skwalan, o skwalanie nawet mówiłam na Instagramie w rolce z moimi ulubionymi składnikami pod kątem naruszonej bariery hydrolipidowej. Trehaloza, no trehalozy nie muszę tutaj Wam przedstawiać, bo trehaloza działa naprawdę cuda przy skórze, która wymaga takiego mocnego nawilżenia, odżywienia, a wąkrota azjatycka przepięknie koi każdą skórę podrażnioną, naczynkową albo właśnie skórę, która ma aktywny trądzik i chcecie to wszystko ukoić, wyprowadzić. Rewelacyjny krem. I ten krem, muszę Wam też powiedzieć, że jeżeli nie lubicie takich tłustych formulacji, ciężkich formulacji, to nałożony solo, bez tego serum olejowego wcześniej, on daje taki półmat właśnie na skórze i pięknie, szybko się wchłania, więc to pod kątem osób, które nie lubią tej tłustej warstewki, która zostaje właśnie na noc. I krem, który polecam Wam pod oczy. I peptydowy krem pod oczy ma tutaj peptyd, trehalozę i skwalan i również pięknie łączy się z tym ceramidowym na noc. Słuchajcie, ta pielęgnacja naprawdę jest czymś więcej niż pielęgnacja, którą stosowałam wcześniej. I jestem dumna, <laughs> że to jest polska marka, kolejna polska marka, o której mam nadzieję, że będzie głośniej, bo te kosmetyki są warte rozgłosu, bo działanie jest niesamowite, niesamowite, naprawdę serdecznie polecam. Rozgadałam się o pielęgnacji, więc przechodzimy do makijażu, bo chciałam powiedzieć Wam co nieco o mgle pudrowej. Ostatnio w internecie było głośno, bo wyszła nowa wersja mgły pudrowej, która jest wersją sypką. Tradycyjna mgła pudrowa była w wersji prasowanej. Ja tak nie potrafiłam się zdecydować, która odpowiada mi bardziej, która forma mgły pudrowej odpowiada mi bardziej. Już po jakimś czasie używania tych dwóch produktów doszłam do porozumienia z tymi <laughs> dwoma produktami i uznałam, jak to mi się najlepiej sprawdza. I słuchajcie, pod kątem rozświetlania sobie szczytów kości policzkowych, rozświetlania sobie cery na środku. Zdecydowanie bardziej pasuje mi ta mgła pudrowa sypka. Ona się pięknie rozprowadza, ma taki intensywniejszy glow i jeżeli nie chcecie używać rozświetlacza, ale chcecie, żeby Wasza skóra właśnie miała taki naturalny glow, ale makijaż był utrwalony, to mgła pudrowa sypka jako wykończenie makijażu polecam serdecznie. Natomiast do takiego lekkiego przyciemniania, konturowania boków twarzy lepiej sprawdza mi się ta mgła pudrowa prasowana. I tą właśnie mam w ciemniejszym odcieniu. Ta jest jedynką light, tutaj mam ciemniejszą natural beige i ta ciemniejsza przepięknie, lekko przyciemnia boki twarzy, daje taki naturalny kontur, ale to wszystko nie wygląda za mocno. Więc jeżeli lubicie stosować mgłę pudrową tak jak ja, jaśniejszą na środku twarzy, ciemniejszą po bokach, to właśnie polecam tę mieszankę sypką na środek twarzy i prasowaną po bokach. Rewelacja, naprawdę rewelacja, uwielbiam te produkty. A wcześniej przy pielęgnacji wspominałam też o podkładzie mineralnym, który uwielbiam używać. Jest to rozświetlający podkład mineralny marki Paese. Paese razem z Ecocerą robią moim zdaniem najlepsze produkty mineralne i właśnie rozświetlający podkład mineralny Paese daje mi ten efekt, który ja kocham, czyli lekkie rozświetlenie, fajne krycie, bardzo naturalny wygląd i właśnie nakładany na mieszankę tych dwóch produktów ze Slavii mistrzostwo świata, spróbujcie. Ostatnio też dostałam pytanie na Instagramie o mój ulubiony bronzer. Ja w sumie zastanawiałam się, jak na to odpowiedzieć, bo ja zazwyczaj używam bronzerów z palet, takich potrójnych, rozświetlacz, róż, bronzer. Natomiast gdybym miała wybrać jeden bronzer pojedynczy, który polecam w dobrej cenie, w świetnej, takiej topowej jakości, to byłby to City Bronzer z Maybelline w odcieniu 200 Medium Cool. Najchłodniejszy odcień z całej palety, ale nie taki ziemisty. O tak, on dalej wygląda naturalnie, ale nie wygląda na twarzy pomarańczowo. Ja mam go dzisiaj na twarzy. Mam zarówno mgłę pudrową, jak i właśnie ten bronzer, odrobinę różu z L'Oreala, tego Melon Dollar Baby i policzek wygląda po prostu tak, jak lubię to najbardziej. Jeżeli szukacie świetnej jakości bronzera w dobrej cenie, to właśnie Maybelline City Bronzer. W internecie kupicie go chyba za nawet 23, 7 zł, jakoś tak poniżej 30 zł, więc jest to naprawdę dobra cena za takiej jakości bronzer. Moje tuszowe odkrycie, które nie mogłoby się tutaj nie pojawić, to nowy tusz Variete od Eveline, ale w wersji ciemnobrązowej.
To, jak on pięknie na rzęsach wygląda, zdecydowanie pasuje mi bardziej od tradycyjnej wersji czarnej variété. Przepięknie wyciąga rzęsy, równomiernie je podkreśla, kolor jest perfekcyjny. Ciemny, ale nie tak wyrazisty jak czarny. Bardzo fajny do makijażu dziennego, bardzo fajny dla urody, która nie jest zbyt mocna. Kiedy nie macie ciemnych włosów, ciemnej oprawy twarzy i szukacie czegoś, co podkreśli Waszą urodę, ale nie będzie tak intensywne jak czerń, to właśnie ten tusz z Evelina. Jakość i kolor na najwyższym poziomie. Naprawdę polecam. Teraz przejdę do ust, bo kiedy mam właśnie tą pomadkę, którą teraz widzicie, dostaję mnóstwo pytań, co to za kolor. Jest to jedna z moich ulubionych pomadek na sezon jesienno-zimowy, ponieważ ona jest dalej utrzymana w takiej kolorystyce nude, ale ma taki bardziej, powiedzmy, borówkowy podton, ale przez to, że jest półtransparentna, nie jest tak intensywna jak właśnie takie ciemne, jesienne pomadki i świetnie sprawdza się właśnie do noszenia na co dzień. Jest to jedna z moich ulubionych błyszczących pomadek, takich lśniących pomadek, czyli Fenty Beauty Slip Shine, ale mam tutaj odcień, który na swatchach może nie zachęca, bo wygląda dość ciemno, ale przez to, że właśnie ona ma takie półtransparentne wykończenie, wygląda na ustach przepięknie, nawet przy takiej delikatnej urodzie, jaką mam ja. I jest to Goji Gang, chyba tak się to wypowiada, numer 07. Na swatchach wygląda dość ciemno, na ustach wygląda obłędnie. Jeżeli szukacie pomadki, która będzie taka bardziej fancy, chcecie wydać więcej pieniędzy na pomadkę, to produkty do ust Fenty Beauty są naprawdę moim zdaniem warte zakupu. Jeżeli oczywiście nie stać Was na takie pomadki, chcecie coś tańszego, pomadki Eveline, pomadki, nie wiem, AA Wings of Color, są drogeryjne pomadki, które są naprawdę tak samo dobre. W pomadki droższe warto inwestować tylko i wyłącznie wtedy, kiedy macie więcej hajsu do wydania i tak jakby i Wasz budżet po prostu nie ucierpi, bo jest wiele drogeryjnych perełek, które no nie odbiegają jakością od tych droższych, ale jak chcecie już kupić coś droższego, coś takiego bardziej fancy, to polecam właśnie produkty do ust Fenty. Uważam, że naprawdę, naprawdę są świetne. No i w sumie na koniec chciałabym wspomnieć o włosach, bo wreszcie dorwałam spray wygładzający z marki Neboa, który jest wiralowym produktem zarówno na TikToku, jak na Instagramie i wszyscy zachwycają się jego wygładzającym działaniem na włosach. Moje włosy się bardzo puszą. Ja od razu po kupieniu go wczoraj użyłam go na moje włosy i on faktycznie wygładził je tak, jakby one były wyciągane na szczotce, jakby one były przejechane tak delikatnie prostownicą.
Nie puszą się, ja nie nakładałam go dzisiaj, one są już po nocy, ale nie ma tutaj żadnego puszenia się. Normalnie, gdybym nie nałożyła żadnego takiego serum dociążającego włosy, moje włosy nigdy nie wyglądałyby tak gładko, jak właśnie przy użyciu tego sprayu. Więc naprawdę działa. Ja go będę jeszcze testować, ale polujcie na niego na półkach rosmanowych, bo on bardzo szybko znika. Ja kupiłam ostatnią sztukę i zrobię Wam na Instagramie takie porównanie moich włosów od razu po myciu, kiedy one są naprawdę spuszone, a na pół włosów właśnie zaaplikuję ten spray i wysuszę je suszarką z tym sprayem i zobaczycie różnicę, jaki efekt on daje, bo naprawdę po pierwszym użyciu jestem zachwycona i uważam, że no ten viral na TikToku i na Instagramie nie poszedł przypadkowo i faktycznie jest to kosmetyk, który robi więcej niż tradycyjne kosmetyki do wygładzania włosów. A okazuje się, że w połączeniu z tym moim olejkiem ulubionym Trust My Sister na końcówki, tutaj jest matchy nie tylko kolorystycznie, ale również pod kątem efektów. I kiedy nałożycie to jako wygładzenie przy suszeniu włosów, bo tego trzeba używać przy ciepłym powietrzu suszarki, wtedy się te składniki aktywują. I kiedy wykończycie sobie końcówki właśnie tym olejkiem wygładzającym, to jest serum olejowe, wygładzające z Trust My Sister, no to włosy są naprawdę jak po wyjściu od fryzjera. Ja ogólnie muszę coś z włosami zrobić, bo one są teraz takie już za długie, nie widać żadnego kształtu, za dużo z nimi nie potrafię zrobić. Tutaj rosną mi też krótkie włosy, w sensie rosną mi nowe włosy i są takie lekko zakręcone, więc tutaj dzieje się taki miszmasz na mojej głowie. Ale pod kątem wygładzenia, jeżeli macie puszące się włosy, to te dwa produkty naprawdę, no cudo. Myślałam, że opowiedziałam już o wszystkim, ale jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałam Wam polecić przy okazji zakupów rossmannowych. Jest to zestaw pędzli do stylizacji paznokci, do zdobienia paznokci marki Kilis. On kosztuje około 20 chyba 6 zł. Wydaje mi się, że będzie w promocji, bo takie zestawy są po prostu rzadko kupowane, ludzie nie zwracają na nie uwagi, ale słuchajcie, pod kątem malowania kreski są tu dwa modele z tych cieniutkich pędzelków, które tak świetnie sprawdzają się do malowania kreski eyelinerem za pomocą żelowego eyelinera, że to jest niesamowite, jak to włosie jest pięknie ułożone i jaki tu jest materiał tego włosia, który po prostu ułatwia Wam stworzenie idealnej kreski. Nie wiem, czy wiecie, ale ja około miesiąc temu wydałam kurs online Blending Queen, gdzie możecie nauczyć się mojego schematu makijażu i w przyszłym tygodniu pojawi się nowa lekcja uzupełniająca wiedzę, w której skupię się tylko i wyłącznie na kresce eyelinerem Na moich sprawdzonych sposobach, na różnych kształtach oka i słuchajcie, wykorzystam właśnie w tej kresce tych pędzli, bo one są dużo lepsze od tych, których używałam wcześniej, więc no polecam się zaopatrzyć, jeżeli lubicie robić kreskę na oku albo jesteście wizażystkami i szukacie czegoś skutecznego do kufra wizażysty. Naprawdę warto. I to tyle, kochani, na dzisiaj. Mam nadzieję, że odkryjecie dzięki temu filmowi jakieś perełki dla siebie i dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jakie były Wasze odkrycia kosmetyczne ostatnich tygodni. Ja bardzo często korzystam z Waszych poleceń i bardzo często te kosmetyki mi się sprawdzają, więc bardzo chętnie przeczytam Wasze polecenia pod tym kątem. Wymieńmy się tą energią polecenia kosmetyków i myślę, że każdy na tym skorzysta. Bardzo dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco i do następnego odcinka, kochani. Buziaki, trzymajcie się, pa!